Co?
Widzowie, ja jedę tu pociąg, posłuchajcie. Tego tylko nie słuchajcie, tamtego jak nie będę mówił, pociągu słuchajcie. I patrzcie, uważnie, on rusza chyba.
Zadzwoń po ojcu.
Troszkę on dół. I nie no, trzy wagony ma. Jak to ktoś w tym domu mieszka, to pozdrawiam bardzo wszystkich. Pozdrawiam, kto ogląda ten film, to papa, moi widzowie.
Ale nie, nie, po prostu S M S.
Pamiętajcie, możecie tu wbijać do tej chaty.
Wie pan co? Mam inny pomysł. Ja po prostu wystawię w domu zaświadczenie, że Arek zdrowy.
Ale jak was wpuszczę. Musicie najpierw napisać komentarz.
Bo najpierw zdrowie, potem
Mieszkam blisko.
Najpierw na mnie takie super widoki.
Musicie nagrać film, że wchodzicie do mnie. To właśnie ja was pozdrawiam.
I pojedziemy do wycieczki.